Pytamy o wschodnią granicę, konkretnie o to, czy polscy żołnierze na granicy wschodniej powinni używać broni w przypadkach przekroczenia granicy.
Tak, tak jest, tak jest. Po prostu prawo jest takie, że jeżeli ktoś przekracza nielegalnie granicę, to strzelać. I jeszcze atakuje naszych żołnierzy, ostrzegawcze, góra, dół. Jeżeli to nie pomaga, strzelać, tak. Bo jeżeli chce wejść na teren Polski, przecież są punkty, tak?
Ale to nie jest zbyt brutalny sposób?
Nie, absolutnie. To jest, no, słucha pan, jeżeli żołnierz nie będzie się bronić, to będzie stał i go ma przyjść i zabić? No nie.
No ja uważam, że tak.
Dlaczego?
Powinni, no jednak po coś tą broń dostają, tak?
A nie jest to zbyt brutalny sposób?
Moim zdaniem nie.
W jakich przypadkach powinni używać? Czy w ostateczności, czy tak sobie, czy...
W ostateczności. No to jednak jest broń, tak? Więc nie powinno to być tak hop siup i używamy, kiedy chcemy, tak?
Powinni.
Dlaczego?
Dlatego, żeby siebie obronić po prostu i Polskę. Także mają broń i mają prawo się bronić.
Ale w aż tak brutalny sposób?
Ale no muszą w jakiś sposób bronić się. No niestety. No muszą się bronić, a nie ginąć tak jak ten ostatnio młody chłopak.
Z jednej strony jakby rozumiem, że jeżeli jesteś żołnierzem, to wykonujesz rozkazy i one mogą takie być. A z drugiej strony chodzi o prawa człowieka. Jeżeli chodzi też o prawa człowieka, no to w każdym wypadku to by było złe.
A w obronie na przykład? Bo ostatnio coraz więcej tych sytuacji nieprzyjemnych. Żołnierz polski zmarł ostatnio.
No to jest tak samo w wojsku jak w policji.
Czyli raczej powinni używać, tak? W kryzysowych sytuacjach.
Nie, to, że można, a powinno się coś robić, to są dwie różne rzeczy. Myślę, że ma to pewne uzasadnienie, ale powinno się tego unikać, jeżeli to tylko możliwe.
Bezpieczeństwo Polski i Polaków jest zawsze najważniejsze i powinno być priorytetem. Przede wszystkim dla osób, które pełnią w Polsce władzę. To jest moje zdanie, niezmienne od wielu, wielu lat.
Czyli powinni używać, czy nie?
Tak, jest to nasza granica, jest to granica także Unii Europejskiej, więc jak najbardziej stanowi to też dla nas zagrożenie w przypadkach uzasadnionych, a wydaje mi się, że takie przypadki mamy na co dzień. Jak najbardziej stoję po stronie bezpieczeństwa zarówno żołnierzy, ale przede wszystkim bezpieczeństwa swojego kraju.
Myślę, że tak, ale to musi być określone tak w ustawie.
No, na przykład
Musi mieć podstawę prawną, bo takie pytanie, które pan zadał, no to bardzo ogólne.
właśnie to w tym kontekście, bo ostatnio coraz więcej tych nieprzyjemnych incydentów na granicy.
Tak.
Żołnierz też zmarł.
No ja uważam, że w przypadku zagrożenia życia na pewno, tak?
Ale nie tak sobie, że każdy sobie będzie strzelał do drugiego człowieka, jak mu się podoba, tak? Także no naprawdę my tego nie rozstrzygniemy. Tu potrzeba fachowców.
No ja uważam, że tak, no dlaczego nie mają prawa się bronić? To nie ma żadnego sensu. A tak w sumie te osoby, które zaatakują osoby z naszej granicy, no to dlaczego one mają nie odpowiedzieć za to w żaden sposób? No to chyba jedyne, co zostaje, to się bronić, tak? <laughs> No szczerze, no tutaj rozmowa nic takiego nic nie pomoże, no to jedyne co jakby, no to na przemoc się trzeba w jakiś sposób odpowiedzieć przemocą.